Hej, hej! Tu Kaśka z kanału Fiordy to mi z ręki jadły. Witam Was po krótkiej przerwie. Yy, miałam prywatny wyjazd, z którego nie chciałam nagrywać. Yy, czas spędzony w każdym razie miło, czyli pozdrawiam wszystkich, których w tym czasie spotkałam i do, do, do rychłego zobaczenia, mam nadzieję. A teraz, a teraz jestem na, na wyjeździe zimowym z dziećmi i z psami, z małżonkiem też, bo w Norwegii są ferie zimowe. Tak jak i w Polsce na raty są, jedne województwa mają wcześniej, drugie później. I u nas właśnie też tak jest. Dwójka dzieci ma w tym tygodniu, najstarsza ma za tydzień, czyli po nich. I teraz właśnie tak wymyśliłam, żeby mi to logistycznie pasowało, że wynajęłam domek w górach, w miejscowości, która jest w połowie drogi. Bo wiecie, ja tam się teraz boję na drugie trasy jeździć, na długie trasy jeździć tam, gdzie ona do szkoły chodzić po, po zderzeniu z łosiem. I tak sobie planuję, żeby było jak najłatwiej i jak najszybciej. Pokażę Wam trochę, jak tutaj w środku wygląda. No, no mi się podoba, ja taki styl lubię. No to typowe, typowe norweskie, chociaż trochę zmodernizowane, bo, bo już nie ma tych typowych norweskich kolorów czerwonego i niebieskiego, tylko brązowo, zielono i, no, i szaro. Ale, ale to wszystko, to wszystko dla, dla dzieci, bo ja w sumie nie mam, nie mam czasu na ferie, jako że miałam prywatny wyjazd, ja będę stąd pracować trochę. Dzisiaj się niestety obudziłam chora, trochę słychać być może. I nie wiem, nie wiem, czy ja będę w stanie na narty pójść. Mam nadzieję, bo tutaj zaraz przed, przed tym domkiem są trasy do biegówek. Dalej też są y, górki, po prostu reszta, reszta familii teraz pojechała na, na zjazdówki. Ja nie, bo ktoś musi z psami być. Bella się obraziła, bo Bella chciała na narty. No to taki pies rodzinny. A drugi śpi, ma na wszystko wywalone, żeby tylko mu jeść odpowiednio dużo dać w odpowiednim czasie i, i on szczęśliwy.
No wiecie, no wynajem tutaj jest drogi, mimo że ja i tak znalazłam w miarę, w miarę tanio, w miarę dostępnej cenie to jest, bo za cztery noce, tak, cztery noce tu będziemy, płacę siedem dwieście, siedem tysięcy dwieście koron. No to, to jest czyjeś prywatne, oni to sobie wynajmują po prostu i zarabiają na tym pieniądze. Też tak bym chciała, bo mnie trochę takie sprawy interesują, wynajmowanie i tak dalej, i urządzanie. No ale może, może w przyszłości mi się uda. Teraz taki krótki room tour będzie po prostu, póki jeszcze światło jest dobre, bo przy wieczornym świetle to mi się tutaj nie da nic nagrać, niestety, a nie wzięłam ze sobą całego potrzebnego sprzętu. Aha, za, zanim przejdę do pokazywania i środka, i, i, i tego, co na zewnątrz, tego całego kompleksu, bo tutaj jest kilka, kilka takich domków, bo i kilkanaście nawet, to chcę Wam podziękować wszystkim za, za życzenia urodzinowe. Ja miałam urodziny w zeszłą niedzielę, no i się tym pochwaliłam na ostatnim filmiku. No dziękuję bardzo, było mi bardzo miło. Ja się czuję bardzo młodo jakby co, chociaż dzisiaj jak wstałam z obolałym gardłem i zatkanym nosem, to się czułam, jakbym miała dziewięćdziesiąt pięć lat, ale <laughs> przejdzie mi. No, dziękuję, dziękuję za wszystkie e, fajne i, i budujące komentarze, za życzenia i zapraszam Was na room tour. Zapraszam Was na pokazówkę z norweskiego domku w górach, czyli hytte. O, tutaj szpion kolejny. Co tam zobaczyłeś? Nieco on leniwy, on śpi większość dnia. To jest salonik. No fajnie, widzę, że tutaj trochę kasy zainwestowali. Tutaj patrzcie, coś nawet. Gra w kółko i krzyżyk, będące ozdobą jednocześnie. Tu tam laptop, bo będę musiała pracować. Kominek. Standard. I w domach, i, i w domkach górskich w Norwegii. Kwiatek, nie wiem po co, ja go potem schowam, bo się boję, że Bella go zniszczy. A tutaj zobaczcie, ja się czuję jak w domu. Bo tutaj takie małpy wiszą. <laughs> A mój tato ma takie, mamy dwie chyba takie ozdóbki w hełmie z tymi małpami. No, dobra. Zresztą są ferie zimowe, więc, więc zabrałam resztę familii w góry. Niech sobie na nartach pojeżdżą. O, kuchnia.
No spoko, pełne wyposażenie, wiecie, chciałoby się mieć takie coś na własność, ale no jeszcze mnie nie stać. Może jak zacznę na YouTubie zarabiać, to, to coś z tego będzie, ale póki co, póki co wynajmuję. Nie co roku. Kiedyś miałam możliwość taniej wynajęcia takiego domku, tylko o, o wiele słabszego przez moją starszą firmę, ale teraz, teraz to już prywatnie. O, to jest sypialnia, w której ja dzisiaj w nocy, wiecie, no pościeliłam, ale to już było spane, więc nie jest tak, jak było wczoraj po przyjeździe. Wczoraj z moją córką spałam. No, takie akcje były, że było zganianie, kto gorzej chrapie. Ja nie chrapię. Niech dzisiaj nagra i udowodni. No, przez okno widać góry i jeszcze więcej takich domków. Zaraz wyjdę na zewnątrz, wam pokażę. I co? I mój plecak oczywiście musi być. Teraz wam pokażę łazienkę. Łazienka normalna, nic specjalnego. Prysznic. Ręczniki na wyposażeniu mieli na szczęście i pościel, także ja się nie ten nie musiałam brać, ale patrzcie tutaj. Zgasimy światło, żeby było lepiej widać. Sauna. Jak ja rozgryzę, jak się to używa, no to ja dzisiaj tam idę. No. Tutaj jest chyba piecyk jakiś do tego, a tu taka łycha, żeby się polewać. No to się będę polewać. O. No fajnie, fajnie. A oto i druga sypialnia. I patrzcie, kto tutaj się relaksuje. Tutaj można z psami jakby co, właściciele psiarze na szczęście, ale no niech mnie lepiej nikt nie podkabluje, bo ona... Belunia się obraziła, bo chciała na narty. Zgadza się? Ty na narty chciałaś. Tak, patrzcie, w Norwegii dużo jest o takich właśnie ozdób. Vakre Valdres tu jest napisane, czyli jesteśmy w regionie Valdres, a konkretnie w gminie Vang. No i co, taki typowy norweski styl, unowocześniony, bo oni co jakiś czas zmieniają. Teraz akurat w takich kolorach. Saueskinn, czyli skóra owcza. Kolejny obrazek z panią na tle gór.
No a tam widać śnieg oraz mój samochód. Wiecie co, wczoraj tym samochodem jechać to był koszmar. No to jest elektryczny Golf. A koszmar był, dlaczego to zaraz Wam opowiem. Tak to wygląda na zewnątrz mniej więcej. Góry, góry, góry. Domki. Piękne słońce. Mój golfik, który mnie wczoraj wkurzył. Wiecie co, takie coś to się... Brudny, nie będę pokazywać. To koszmar to naładować, bo on ma zimą mały zasięg, sto sześćdziesiąt pięć kilometrów, a tutaj ode mnie dojechać i to się jechało dużo pod górę, to Jezu, trzy razy ładowałam. Co godzinę niemalże i jeszcze i tak z duszą na ramieniu przyjechałam, że mi się rozkraczy tutaj. Ale no na szczęście udało się. W lecie jest lepiej, ale trzeba będzie dieselka kupić. Dobra, to jest miejscowość Tinn, tak się nazywa. A przed nami jest winda do wyciągu, który nie działa. Patrzcie, nie działa, bo niby za mało śniegu. My jesteśmy w tym, tu są cztery chyba w takim budynku, cztery osobne mieszkania. Dosyć fajnie urządzone. Patrzcie, ja powiedziałam, że tutaj kilkanaście takich domków, kilkadziesiąt, bo tam jeszcze w górach. Patrzcie, czy mi się uda uchwycić słońce i samolot. Jest minus piętnaście, ja jestem ciepło ubrana, testuję, zaraz wam pokażę. Widać tutaj, testuję takie leginsy. Dostałam od mojej przyjaciółki Moniki. Takie, które mają wytrzymać termoizolacyjne. O, minus czternaście. Działają, Monika, także dziękuję bardzo. W dupkę nie zmarzłam. Wiecie, nie będę po całym tym wam chodzić i pokazywać, bo tutaj jest pełno ludzi. No ale to jest typowy norweski obrazek. Zwłaszcza tutaj narty wystawione. No, super. No i patrzcie, tak to jest wspaniale w Norwegii. To akurat ja uwielbiam i uważam za jeden z największych plusów, że jest, że jest to ogólnie dostępne. Możliwości do, do jazdy na nartach i ogólnie do przebywania na łonie natury. Tu jest Trasa. To to jest do ślad do jazdy stylem klasycznym, to z boku łyżwowym. Nie wiem, na ile kilometrów się ciągnie, potem wypróbuję, jak będę w stanie, bo tak jak wspomniałam, jestem nieco chora, no ale jest to super sprawa. Patrzcie, tych domeczków jest dookoła mnóstwo. Śnieg, śnieg, śnieg i śnieg. I idą ludzie. A tu jest nieczynny wyciąg narciarski niestety. Tu są takie dosyć małe górki, akurat na mnie by się nadało. No, za mało śniegu według nich. Trudno. Tutaj w okolicy jest jeszcze kilka większych, więc potomstwo moje, mam nadzieję, sobie trochę pojeździ. A ja, wiecie co, spadam do psów, bo trzeba, trzeba na dwór je teraz zabrać. Do potem. No, mam nadzieję, że, że zaspokoiłam Waszą ciekawość i że Wam się podobało. Tak w skrócie wygląda norweskie hygge i hytteliv. Hytteliv, czy to, to życie no, w domkach takich, bo hytte to domek letniskowy. Tutaj one są używane przez cały rok. Bardzo dużo ludzi to ma. Ja w którymś filmiku na samym początku mówiłam, że to są drogie inwestycje. No są, bo to trzeba, wiecie, trzeba utrzymywać, jak prąd musi cały czas iść, żeby, żeby być włączony, żeby rury nie pozamarzały i tak dalej. Także częsta sprawa w Norwegii jest taka, że, że ktoś inwestuje i potem ma to pod wynajem. Tak jak wspomniałam, może kiedyś mi się uda, może niekoniecznie w Norwegii, ale no fajna, fajna sprawa. Tak jak Wam pokazałam, tutaj zaraz jest wyciąg. No szkoda, że nie działa. Myśmy to sprawdzili trochę za późno. Nie myśmy, tylko mój małżonek, bo go prosiłam. No ale pojechali na wyciąg, który jest jakieś dwadzieścia minut drogi samochodem stąd i mam nadzieję, że się dobrze bawią. A ja teraz muszę się opatulić i wyjść z psami, bo już, bo już pora na nie przyszła. Także pozdrawiam Was serdecznie. Dziękuję za, za, za wszystkie subskrypcje, za wszystkie miłe komentarze i do następnego razu. Pa, pa!